Siemaneczko moi drodzy, ja jestem Młody i witam was w kolejnym przeglądzie modyfikacji. Dziś modyfikacja, którą chciałbym wam przedstawić już jakiś czas temu, ale w sumie dobrze wyszło, że się wstrzymałem, ponieważ doszło kilka nowych rzeczy właśnie do tej modyfikacji, a modyfikacja myślę, że jest bardzo przydatna, bardzo przyjemna i naprawdę kurczę, mógłbym tu niecenzuralnego słowa użyć, ale naprawdę jest super i myślę, że sam na pewno będę z niej korzystał, ponieważ jak widzicie dodaje ona tyle różnych rzeczy tutaj, które leżą, oprócz oczywiście czapki z bawołów, zwykłej zbroi, jak i włóczni. Reszta wszystko należy do modyfikacji, ale może po kolei. Nie będę też wam pokazywał, ile tych surowców jest potrzebnych do stworzenia każdego tego przedmiotu, ale to możecie oczywiście sami sobie zobaczyć, jak oczywiście ta modyfikacja was zainteresuje. Autor tej modyfikacji stworzył ją, ponieważ stwierdził, że tego właśnie brakuje w Don't Starve i stworzył to właśnie, czego mu brakowało, co uznał, że powinno być i przyznaję mu tu rację. A jak możecie zobaczyć, mamy teraz cały zestaw broni z drewna, cały zestaw broni z kamienia, cały zestaw broni z marmuru. Po kolei tutaj mamy siekiero kilof. Siekierka i kilof w jednym. Z zakładki Magic możemy tutaj sobie stworzyć. Z tym, jak widzicie, ona pożera ogromne ilości niestety poczytalności, gdy ją nosimy. Nawet nie wystarczy, że ją mamy w ręku, wystarczy, że ją mamy tylko w ekwipunku. Nie, w ekwipunku już nie, a widzicie, i to zostało zmienione. Dobrze, jest ona dość wytrzymała. Masz aż 300 punktów wytrzymałości. 20% lepsza jest od kilofa i siekierki. No ale niestety zabierasz 20 punktów poczytalności na minutę. Jak możecie zobaczyć tutaj na przykładzie drzewa, na zwykłe ścięcie drzewa zwykłą siekierką potrzebujemy 15 uderzeń. Tym siekierką kilofem musimy tych uderzeń zadać 12. Dobrze, lecimy dalej. Nowością tutaj z tej zbroi, z tej naszego całego wyposażenia broni drewnianej jest ten hełm. Właściwości, jakie ma właściwości? Ma takie same właściwości jak zwykły, jak hełm futbolowy, jak ten kask futbolowy tutaj. Właśnie on. I co ciekawe, moi drodzy, do stworzenia tego właśnie hełmu z kasku, czy hełmu z drewna potrzebny jest właśnie nam kask futbolowy. I wcześniej zastanawiałem, bez sensu, no po co mamy tworzyć ten kask drewniany, skoro futbolowy i właściwości mają te same i co futbolowy, także bez sensu go zużywać i dodatkowo tracić 4 kłody drewna i 2 liny, ale okazuje się, że gdy mamy nawet 1% wytrzymałości tego futbolowego kasku, możemy sobie stworzyć właśnie ten drewniany i na nowo uzyskujemy aż 450 punktów wytrzymałości, czyli kolejny plus, bo nie marnujemy skóry świnki, tylko trochę drewna, trochę lin i mamy na nowo tak samo wytrzymały kask i to jest akurat świetne. Dalej mamy całą zbroję kamienną. Prezentuje się Wilson właśnie w ten sposób. Cóż można o tej zbroi powiedzieć? No, do jej stworzenia potrzebne są wyszlifowane kamienie. I moi drodzy, niestety obniża nam ona dość znacząco szybkość biegu. Zobaczcie, ściągnąłem teraz kask, teraz zbroję i znacząco <laughs> nas ona opóźnia jakby. Miecz kamienny ma te same w sumie właściwości co zwykła włócznia, bo zadaje 34 punkty obrażeń, ale ma 300 punktów wytrzymałości, także z tym jest na plus. Jeżeli chodzi o hełm, ma 600 punktów wytrzymałości, absorbuje aż 80% obrażeń, no i jest 10% nas spowalnia. Zbroja ma 810 punktów wytrzymałości, wcześniej miała 800. 85% procent absorbuje obrażeń, no i 20% niestety nas spowalnia. Ale jeżeli chodzi o to, ile one obrażeń pochłaniają, myślę, że warto jest taką zbroję sobie stworzyć i naprawdę czuć się bezpiecznie. Dalej mamy, jak wiecie, mamy czapkę bawolą. Do tego kompletu możemy teraz zakładać sobie śmieszny ciuszek bawoli. Niestety za bardzo go nie widać, gdyż Wilson jest nieogolony. I teraz tak to się właśnie prezentuje. Cóż ten ciuszek nam daje? Lekką ochronę przed zimą, czyli niezbyt mocno nas trzyma tą temperaturę. Minimalnie, ale zwiększa nam poczytalność, jak możecie zobaczyć. Lekko właśnie wzrasta. No i starcza na 10 dni. Dalej, moi drodzy, mamy skompletowaną także zbroję z marmuru. Zbroję już wiecie, na czym polega, też oczywiście nas spowalnia. No i niestety cały komplet spowalnia nas bardzo, bardzo znacząco. Niestety. Oczywiście do wszystkiego potrzebujemy do stworzenia marmur. Pałka marmurowa tutaj na plus, bo zadaje ona aż 46 punktów obrażeń i ma 300 punktów wytrzymałości. Marmurowy, ten tutaj <laughs> można to powiedzieć kask, chociaż to wygląda troszeczkę jak <laughs> No nie wiem, jak jakaś waza albo coś. Tak, ten marmurowy hełm przypominający troszeczkę wazę. No właśnie trochę jest śmieszny, trochę mi tutaj nie pasuje. Chociaż autor pisze, że starał się tutaj jak najbardziej, wiecie, dostosować się jakby do stylu gry. No na pewno to mu wyszło, tylko moim zdaniem mógł trochę inny kształt <laughs> obrać tego hełmu. Masz 840 punktów wytrzymałości, absorbuje 85% obrażeń, no i spowalniania o 20%, czyli 10% więcej niż hełm kamienny. No i dodatkowo ta zbroja, także naprawdę jesteśmy w tym wyposażeniu wolni. Ale nic nie szkodzi, żeby zrobić sobie tą pałkę marmurową, a do tego z zestawu kamienną zbroję i naprawdę jesteśmy niezniszczalni i zadajemy dość dużo obrażeń. Moi drodzy, dalej mamy plecak. Plecak lodowy, który nie nosimy, właśnie nie zajmuje nam slotu na plecak na zbroję, a możemy go nosić normalnie w ekwipunku. Otwieramy go prawym przyciskiem myszy i tutaj mamy dwa sloty, gdzie możemy chować jedzenie i działa on identycznie jak lodówka. Chłodzi nam on właśnie jedzenie. Niestety nie możemy tam chłodzić kamienia, tego właśnie grzewczego i to jest właśnie jego różnica odróżniająca go od lodówki, no i niestety się psuje. Możemy go odnawiać za pomocą lodu, a jak nie doprowadzimy do tego, że się zepsuje, to po prostu nam znika z ekwipunku i to jedzenie, które mieliśmy w środku, także znika. Prawym przyciskiem myszy zamykamy. Dodatkowo po aktualizacji doszedł kolejny nowy plecak. Plecak z sierści dużych białych królików. Ten plecak niestety zajmuje slot zbroi. Nie jest kompatybilny niestety ten mod z modem na dodatkowe sloty na amulet i właśnie plecaczek. Także jeżeli chciałbym założyć zbroję czy jakikolwiek ciuch, ten plecak po prostu mi wypada. Ale jak mogliście zauważyć, posiada on aż 12 dodatkowych slotów. Przy tym plecaku możemy wchodzić w takie trasy, że ho. Ale dodatkowo, moi drodzy, dodatkowo jest stworzony także kolejny plecaczek 12-slotowy z sierści warga, tak? Została teraz w tej modyfikacji sprowadzona w sierść warga. Żeby ją uzyskać, musimy oczywiście zabić warga, a z zabicia warga otrzymujemy, jest prawdopodobieństwo trafienia jego sierści 50%, a można uzyskać jedną sierść. Także żeby zabić warga trzeba, żeby uzyskać taki plecaczek, trzeba zabić dwóch wargów, tak, dwóch wargów, dokładnie. Tak on się prezentuje. Dodatkowo no ma tyle samo slotów co ten króliczy jakby plecak, ale jak możecie zobaczyć, poruszamy się o 10% szybciej. No i tak samo zajmuje on slot zbroi czy plecaka. Jeszcze tutaj, moi drodzy, nie powiedziałem wam o jednej broni.
Wygląda ona tak. Też tworzymy ją w zakładce Magic. I to jest właśnie, jak widzicie, pałka z żądeł, pszczelich żądeł. I ona zadaje aż 55 punktów obrażeń. Ma tylko, tak jak zwykła włócznia, 150 punktów wytrzymałości, ale niestety po każdym machnięciu obniża nam poczytalność o 0,8 punkta. Czyli jakbyśmy dużo machali, to naprawdę ta poczytalność by nam szybko spadała w dół. I na koniec już, moi drodzy, mamy tutaj czapkę z ogarów. Wygląda ona tak. Wygląda w sumie jak ta głowa tych piesków. Moi drodzy, przyspiesza nas ona także o 10%. Oczywiście pieski stają po naszej stronie, są naszymi sprzymierzeńcami. Niestety starcza ta czapka nam tylko na 4 minuty. Jak możecie zobaczyć, szybko te procenciki uciekają. Wszystkie inne stworzenia neutralne, gdy nosimy tą czapkę, nas atakują. A my nosząc tą czapkę automatycznie jakby pieski są po naszej stronie i atakują także no oczywiście inne stworzonka. I cóż, moi drodzy, w tej modyfikacji to by było na tyle w tym przeglądzie. Modyfikacja ta cały czas jest aktualizowana przez autora. Chciałem wprowadzić jakby pojedyncze, wszystkie te bronie chciał wprowadzić w pojedynczych modyfikacjach, ale sam stwierdził, że byłoby to zbyt dużo tego wszystkiego by było. Także zrobił to właśnie w ten sposób, że zrobił to w jednej modyfikacji, co mu naprawdę wyszło i naprawdę ta modyfikacja jest świetna, mi się podoba. Na początku się zastanawiałem, czy to warto, ale naprawdę jest świetna. Możemy robić bronię z tego, czego do tej pory nie mogliśmy. Nie są one takie OP, że nie wiadomo co. Są i plusy i minusy tych właśnie wszystkich tutaj stworzonych przedmiotów przez niego i naprawdę, tak jak napisał, komponuje się to z stylem gry Don't Starve. Ładnie to wygląda, nie ma się do czego po prostu przyczepić i naprawdę pomysł mu wyszedł totalnie na plus. Ja na pewno tej modyfikacji będę używał, a wy piszcie, co o niej sądzicie. Jeżeli przegląd wam się podobał, dajcie łapkę w górę, komentujcie. No i cóż, widzimy się, słyszymy w kolejnych przeglądach i innych filmach na kanale. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się, cześć, miłego.